Dobra, witam znowu. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować nową, całkiem nową płytę, którą nikt nie może dostać, bo to są unikatowe płyty, to są wersje na Halema, czyli i7 Extreme Edition, czyli Asus NoName 360 jest po prostu przegięty. Nowoczesny slot na karty graficzne pod nazwą AGP. W ogóle brak zintegrowanej karty, 4 USB, dźwięk jakości 0.1, 3 sloty SDRAM. Dobra, tak naprawdę to były DDR-ki. W ogóle gniazdo na procesory, to jest w ogóle hit, w ogóle co tu... To gniazdo jest po prostu wymarzone. Ma aż 5, w ogóle co tu się dzieje w tym domu? Wszystko tutaj trzeszczy, piszczy, pierdzi. Patrzcie, ma nawet dwa wejścia na na dyski twarde plus jeden na stację dyskietek. W ogóle szał jest, no. 20-pinowy zasilacz. I wiecie, dlaczego tą płytę warto kupić? Mój kolega ją kupił na Haiti przedwczoraj. Wydał za nią na 400 euro. I w ogóle popatrzcie, jak to wygląda. To świecące coś to jest DVD, ale dobra. Dlaczego kupił tą płytę? Bo podobała mu się ta tutaj zielona dioda na samym środku. Po prostu ta dioda to jest to wszystko, co opłaca się kupować. W ogóle patrzcie, ile kondensatorów, aż 6 i fajne głośniczki. Tutaj wejście ma w ogóle mnóstwo slotów na USB i inne pierdoły. Gość tutaj tańczy za mną pogo. Szaleństwo, no ludzie, no kupcie sobie takie coś, kupcie i w ogóle fajna gra, nie wiem, po co mi to pokazujesz, wiem, że podnieciłeś się, że ci pożyczyłem. I jedźcie z takim czymś, nie wiem, na Syberię albo na Arktykę, tam Eskimosi. Bo szczerze mówiąc, jak ja miałem płytę takiej klasy, to 5 lat temu się ze mnie śmiali. A teraz to raczej, jakby ktoś miał taką płytę główną, to by to wzięli za największe przestępstwo w kraju. W ogóle, nie wiem, czy słyszycie, ale tu coś lata, no. Patrz, jaki w ogóle fajny, słynny slot ochronny, żeby płytka od radiatora się nie zepsuła, czysta blacha, płytka krzemowa największej jakości, jaka mogła być. Ludzie po prostu, no po prostu aż mi stanął.
No tu nie ma nic lepszego niż ta płyta. Jest tak przewalona i jest okropnie wielka. W ogóle fajne nóżki dali, że po to, żeby płyta się trzymała, że się nie wyginała. Które można wyłamać w ciągu jednej sekundy, ale co tam, bo są fajne i zajebiste, więc po co je wyłamywać? Sloty na RAM, to już w ogóle jest szaleństwo, zacinają się. W ogóle ten tutaj to się w ogóle nie chce otworzyć już, więc RAM musimy wciskać na siłę. O, otworzył się. Któryś z tych nie chce się otworzyć. Otworzył się, otworzył się. O. Można się tak siłować do usranej śmierci i się otworzył. Co jest jeszcze fajne? Czekajcie. Kurde. Ach. W ogóle wejście AGP, no nie? Najnowsze karty graficzne typu Radeon HD 5970, już nawet wersja Pro została projektowana pod tę wersję płyty. Już najnowsi producenci kart graficznych, którzy wymyślają, już skupiają się na tym modelu płyty głównej, czyli Socket 478. Jest w ogóle fajna, ciężka, jak ją się trzyma od dołu i prezentuje na jakichś wyjściach typu komputerowe, jakieś showy. Patrzcie, Intel wydał nową płytę czy coś tam. W ogóle człowiek, który tą płytę trzyma, czuje się, jakby mu igły wbijano w rękę, ale co tam, i tak jest zajebisty i warto na niego kupić. Co tam jest jeszcze w niej ciekawego? No nic, jest po prostu zarąbista. A teraz uwaga, przesyłka specjalna. Jeżeli zamówisz tą ekstra fajną, wypasistą płytę, dorzucimy ci gratis i oto on, też go teraz zrecenzuję. Oto najnowsza technologia Intela, firm marki Celeron. Uwierzcie mi, że ten procesor kładzie na Halema czterokrotnie, bo to jest nowa wersja bez nóżek. Ale to nie jest wersja 755, tak jak tamta, że w płycie głównej były nóżki, bo ani tu nie ma nóżek, ani tu. Tylko nóżki po prostu zostały połamane. Ani jednej nóżki nie ma. Spójrzcie sami. Ani jednej nóżki. Dlaczego Intel zdecydował się na brak nóżek? O, właśnie wam to powiem. Intel zdecydował się na nowy brak nóżek, ponieważ bardzo ich denerwowały i klienci narzekali, że bardzo lubią się gnąć. Więc je powyginali, połamali, żeby już nie mieli na co narzekać. Tylko że teraz zaczęli klienci w dziwny sposób, nie wiadomo dlaczego, narzekać, że nóżki są połamane. No ale co tam, co nas klienci obchodzą. Teraz wam zaprezentuję, jak stabilnie i żeby nie dało się wyciągnąć, wsadzić oto tego Celerona. Kładziemy Celerona, patrząc na układ nóżek możemy wsadzić go nawet tak, ale żeby było symetrycznie, wsadzimy go tak. Dobra, weszedł cały i co jest najfajniejsze w tym, że nasza nowa podstawka do Intela rzuca tym procesorem we wszystkie strony. Czyli mamy procesor tutaj i ten, ale uwaga, co Celeron wydał? Najnowszy radiator, który nawet ściąga nam ciepło z pokoju. Był testowany w największych żarach, czyli taki radiator był w elektrowni atomowej w Czarnobylu. Niestety nawalił, ponieważ Intel zapomniał, że takie radiatory robi się do komputera, a nie do reaktorów atomowych. No ale co tam? Jak to założyć? Normalnie kładziemy w jakiś szajski sposób.
Jest. I wsadzamy to do komputera, jeżeli nam to nie wypadnie, to jesteśmy elo fajnie prokoksy, a właśnie nam to wypadło. Jeżeli nam w komputerze wyskoczy no CPU, to możemy tylko skarżyć się do Intela. W ogóle czym ten radiator się fajnie prezentuje? Fajnie piszczy w dotyku, jest tak plastikowy, że się nie da. Ciężko to nazwać radiatorem, w ogóle sypie się z niego kurz. O matko. <laughs> Sorry. Czekajcie, bo tu koledze zrobiłem, znaczy Intel zrobił koledze bajzelek. No, ale...
Zainstalowało się.
I zainstalowaliśmy Sniper Elite to na tej mega fajnej DVD. Dobra. Czyli tak, jeżeli zamówisz w ciągu 3 dni oto tą piękną płytę, napisz w komentarzu na moim koncie MadeInChina131, dostaniesz tą płytę, ten najważniejszy radiator i gratis, gdzie to jest? Nie to. Zaraz to ten. Dorzucimy, tylko szukamy. To jeżeli kupisz to w ciągu dni, jeszcze dorzucimy ci do tego procesor. Jest, ogólnie to nie jest tutaj kupione, nie jest dodany ogólnie, tylko gratisowo. Złożysz zamówienie w ciągu 2 dni, dorzucimy ci HORTEX złote banany. Jest po prostu mua, pycha. Jest, możesz nim chłodzić komputer, raczej do picia nie, bo już jest skiśnięty od tygodnia. Dorzucimy też super przydatną grę na PC, czyli Obscure na PlayStation 2. A jeżeli zamówisz wszystko w ciągu jednego dnia, dorzucimy ten oto świetny bajer zasilający naszą całą platformę. No, z kartą graficzną było troszeczkę gorzej. Staraliśmy się znaleźć jakąś Rivę TNT, chociaż nie, znaleźliśmy jakiś radziecki komputer na śmietniku, więc stamtąd można wyciągnąć parę ciekawych rzeczy. W zasadzie są 4 razy lepsze to, co oferujemy, ale odbiegłem od tematu. Ale jeżeli chcecie kartę graficzną, poczekajcie. Dobra, karty graficznej wam nie dorzucimy, bo...
Ale jest zintegrowana.
Ale jest zintegrowana, zaraz wam powiem, jak to zamontować z tego całego burdeliku. Oczywiście ten procesor, który trzymam w ręku, dostaniecie, nie żaden inny zapakowany, tylko ten, który trzymam. Czyli ogólnie mówiąc, ja ten procesor traktuję tak, że nim rzucam po ścianach. Radiator tak samo. Dobra, spadło na procesor. Jak tu zainstalować grafikę? AGP to jest tylko taki pic na wodę. Jak macie to zainstalować, macie włączyć grafikę 3D? Musicie mieć telewizor ruskiej marki, czyli Rubin. Ogólnie dostępny w muzeach za całkiem przystępną cenę. Te 3 sloty, czyli COM, to i to musicie połączyć razem z Rubinem i znaleźć super mega fajną przejściówkę, którą produkowano do monitorów i zalać to Hortexem Banan Nectar i wtedy otrzymamy krystalicznie kolorowy obraz w rozdzielczości HDMI o przekładni tych kolorów 2 bitów, czyli mamy czarny i biały czystości. Oczywiście można je rozjaśnić.
No jasne tutaj.
Spacją.
Nie da.
To zetką, nie wiem. Zaraz ci powiem.
<laughs>
I tak używamy monitora. W ogóle ta recenzja jest tak super, bo mam dzisiaj tak zajebisty dzień i mogę wam tą płytę sprzedać, chociaż prawda to jest nie moja, ale co mnie to interesuje.
Weź.
Ewentualnie, jak dzisiaj jeszcze zamówisz, dorzucimy ci dwie baterie trzymające naszego Codegena, tak żeby się nie spalił komputer, bo ogólnie na naszym komputerku pogramy tydzień. I fajny screen, który możecie sobie tylko pomarzyć. No więc pozdrawiam wszystkich oglądających i zachęcam do kupna oto tego cudownego zestawu. I jeżeli zamówisz oto ten zestaw, jesteś fajny, dostajesz u mnie wielkiego pozytywa i pozwalam ci komentować dalej moje piękne filmy. No i wiecie co, bo mi się te okulary kolegi nie podobają, dorzucam te okulary jeszcze, no ogólnie. A ten procesor jest tak zajebisty, że można tylko się nim porzucać z kolegą. I tyle. Dobra, nara. Pozdrawiam wszystkich.